Siemanko, siemanko, z tej strony Terror, witam was w kolejnym odcinku z Amnezji. E, na wstępie jest jakiś e, dialog, więc posłuchajmy go.
Appreciate the grave nature of the situation. After all, it's always been your life we were fighting for. Isn't it worth a little sacrifice? Come, help me finish the ritual. There's still time before the shadow catches up with you.
No okej. Coś, coś się... Coś się dzieje, nie wiem co. Czy to jest Aleksander? O jeb, fuck, dobra. <laughs> W sumie to jest nawet mądre, żeby do ognia nie podchodzić. No nic się nie da z tym zrobić, no.
No, don't do that!
A co ty tam wiesz o zabijaniu?
I realize you doubt my intentions. Why would I take such extreme measures to stop it?
Poprzewracajmy te jebane kolumny. Przejebiemy go.
You are ruining it.
A wszystko rujnuje!
We are so close, I beg you.
Od razu rujnuje, ty mi przeszkadzasz w całej grze, frajerze. To ja zaraz za to cię...
Maybe. No, you fool! You killed us! You killed us both!
No i dobrze, ty już i tak nie żyjesz. O nie! Aleksander! Zniknął. On zniknął! I coś się stało? On po prostu zniknął, no.
It was my greatest triumph, and I never looked back.
Okej. Nie! Jak to jest to, o czym ja myślę, to... To nie.
You think I was afraid, fleeing Brennenburg? Huh. Quite the contrary. I knew it was my purgatory, hellfire made to wash away my sins. There's no denying the things I've done, but I have paid my tribute. I gave them that awful man. I did the right thing.
No i okej. Dobra, nasz Daniel powiedział, że zrobi to, co trzeba. Uznał to, co słuszne i... I co? No i... Co? No i mamy koniec gry ogółem. Więc co? E, kolejny let's play za nami. W moim wykonaniu. E, myślę, że wam let's play się podobał. Pewnie wszyscy już tam znają Amnezję, a ci, co nie znali i oglądali ją i oglądali i przechodzili razem ze mną, to dziękuję bardzo. E, myślę, że wam seria się podobała. E, no co? Jak zawsze na koniec oceniam grę. Amnezja ogółem, można to powiedzieć, gierka jest ogółem fajna. Gdybym wiedział coś z fabuły, to by było też fajnie, ale wiecie, jestem zbyt leniwy, więc myślę, że nikogo nie uraziłem przez to, że nie czytałem tych notatek, ale po prostu nie chciałem marnować czasu. Co tam jeszcze? No ja mam ocenić grę. No ogółem gierka jest dosyć straszna, tak? Gdyby nie te potwory e, i gdyby nie te dźwięki, które, właśnie ten, ta ścieżka dźwiękowa, która najbardziej straszyła w tej grze, to gierka by była trochę taka nudna, więc ogółem dzięki temu e, warto zagrać tą grę. Jak, jak na razie oceniam dziewięć na dziesięć. E, też są takie momenty logiczne, w których się też mogłem, mogłem, zgubiłem się w niektórych momentach e, i nie, nie, i nie uratowałem tego, e, tego, tego naszego kolegi. Nie, nie wiem, jak on się nazywał, ale zostawiłem go na pastwę losu i, i pewnie tam umiera w cierpieniach, ale to już przeszłość, więc e, co? To by było na tyle. E, ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łap, łapki w górę. E, trzymajcie się ciepło, cześć i do kolejnego mm, projektu Bestialskie Granie w lub e, czego, e, czegoś innego, więc co, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, na razie.